Psalm pięćdziesiąty szósty. Kierownikowi chóru na melodię. Gołębica z dalekiego Terebintu. Dawidowy. Miktam. Gdy go Filistyni zatrzymali w Gat. Zmiłuj się nade mną, Boże, bo czyha na mnie człowiek. Uciska mnie w nieustannej walce. Wrogowie moi nieustannie czyhają na mnie. Tak wielu przeciw mnie walczy. Podnieś mnie, ilekroć mnie trwoga ogarnie. W Tobie pokładam nadzieję. W Bogu uwielbiam Jego słowo. Bogu ufam. Nie będę się lękał. Cóż może mi uczynić człowiek? Przez cały dzień mi uwłaczają, przeciw mnie obracają wszystkie swe zamysły. Ku mojej zgubie się schodzą, śledzą moje kroki, godzą na moje życie. Za niegodziwość, pomoc dla nich? Boże, powal w gniewie narody. Ty zapisałeś moje życie tułacze. Przechowałeś Ty łzy moje w swoim bukłaku. Czyż nie są spisane w Twej księdze? Wtedy wrogowie moi odstąpią w dniu, gdy Cię wezwę. Potem poznam, że Bóg jest ze mną. W Bogu uwielbiam Jego słowo. Wielbię słowo Pana. Bogu ufam. Nie będę się lękał. Cóż może mi uczynić człowiek? Wiążą mnie, Boże, śluby, które Ci złożyłem. Tobie oddam ofiary pochwalne, bo ocaliłeś moje życie od śmierci i moje nogi od upadku, abym chodził przed Bogiem w światłości życia. Amen. Chrystus zmartwychwstał. Kochani, są takie momenty dla czytających Pismo Święte, w których masz wrażenie, że jest to twoja historia. Jakby dany fragment opowiadał o tobie, o twoim życiu. Ale jak to możliwe? Przecież czytam zbiór ksiąg, które mają tysiące lat. Nie ja je spisałem i nie opowiadają o mnie. A jednak, czytając, masz wrażenie, jakbyś oglądał się w lustrze. To bardzo piękna prawda, którą można odkryć, czytając Pismo Święte. Możemy odkryć nie tylko, że Bóg prawdziwie mówi, ale i prawdziwie swym słowem daje świadectwo, iż jest, był i będzie w naszym życiu już od chwili poczęcia. Jest z nami podczas naszej wędrówki.
Każdy ból, cierpienie, trud pomaga nam przezwyciężyć. Każdą uronioną łzę zbiera, jak pisze psalmista, w swoim bukłaku. Każdy nasz czyn jest spisany w Jego księdze i nic nie umknie Bożym oczom. Mawiają, iż nadzieja matką głupich, ale i dodają, każda matka kocha swoje dzieci. Czy głupotą jest, iż pokładamy nadzieję w Bogu w trudnych dla nas chwilach, gdy nastaje na nas nieprzyjaciel? Kochani, dla człowieka nadzieja często jest ostatnią deską ratunku, lecz dla człowieka wiary wyrazem zaufania w Boże Słowo, w Bożą miłość. Nasza nadzieja nie bierze się z próżni, lecz właśnie ze świadectwa, które przynosi nam sam nasz Pan Jezus Chrystus. Słowo, które czytamy w Piśmie Świętym, jest nieustannie żywe, bo On zwyciężył śmierć. Jest żywy na wieki wieków, a dzięki Jego zwycięstwu my, ludzie wiary, żyjemy w Nim. Jak czytamy w prologu Ewangelii Świętego Jana, na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. W Słowie Bożym możemy naprawdę się zakochać i nieustannie rozkoszować, jak w przepysznym chlebie, który świeżo wypieczony podaje nam kochana mamusia na śniadanie. Na koniec, kochani, posłuchajcie króciutką baladę pod tytułem O matczynej dzieży Józefa Drozdowska. Ukochało cię lipowe drzewo z sadu ojca, które niebo chłodne hartowało, które wiatry wschodnie owiewały. Wypieściły cię chmury pierzaste, pszczoły miodem poiły. Wreszcie zdolne ręce bednarza każdą klepkę ostukawszy w całość połączyły. Kowal kuł, jak umiał najczulej obręcze, by były lekkie i mocne zarazem. Wygładziły cię potem ręce matki skostniałe. Usta jej pacierz mówiły nad każdym zaczynem i kreśliły znak krzyża. A ty posłuszna im byłaś i widziały jej oczy, że w twoich świętych objęciach rośnie ciasto miłości, jak i ty, dzieżo święte. Błogosławionego czasu na modlitwie. Z Panem Bogiem.